Przekątna sześcianu jest równa sześć. My musimy obliczyć objętość tego sześcianu. Żeby to zrobić, to dobrze byłoby znać długość krawędzi sześcianu. Może oznaczmy ją literką A. Sześcian ma wszystkie krawędzie równej długości. No i możemy najprościej obliczyć krawędź sześcianu, znając wzór, który łączy krawędź sześcianu z przekątną sześcianu. Mianowicie jest taki wzór, że przekątna sześcianu to jest a pierwiastki z trzech, gdzie a to krawędź sześcianu, czyli w naszym przypadku a pierwiastki z trzech równa się sześć, czyli a równa się sześć przez pierwiastek z trzech, czyli a równa się sześć pierwiastków z trzech przez trzy, czyli a to się równa, skracamy jeden, dwa, czyli dwa pierwiastki z trzech. Gdybyśmy nie znali tego wzoru, to możemy sobie poradzić również korzystając ze wzoru na przekątną kwadratu. W podstawie sześcianu oczywiście mamy kwadrat o krawędzi a, czyli jego przekątna będzie miała długość a pierwiastki z dwóch. Gdybyśmy nie pamiętali tego wzoru, to oczywiście możemy wyliczyć długość tego odcinka jako przeciwprostokątną w takim trójkącie prostokątnym. A kwadrat plus a kwadrat równa się przeciwprostokątna do kwadratu. No i teraz pozostaje nam jeszcze połączyć długość krawędzi A z długością przekątnej. No i tu znowu możemy zastosować twierdzenie Pitagorasa dla takiego trójkąta prostokątnego. Mogę go wyrysować na oddzielnym rysunku. Wygląda on w taki sposób. Tu mamy A, tu mamy A pierwiastki z dwóch, a tutaj mamy sześć. No i stosując Pitagorasa do tego trójkąta otrzymamy a kwadrat plus ta przyprostokątna do kwadratu, czyli a pierwiastki z dwóch do kwadratu, równa się przeciwprostokątna do kwadratu, czyli sześć kwadrat. Czyli a kwadrat plus pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, czyli tu będziemy mieli dwa a kwadrat równa się trzydzieści sześć. Czyli trzy a kwadrat równa się trzydzieści sześć, czyli a kwadrat równa się trzydzieści sześć na trzy, to będzie dwanaście. Czyli a to się równa pierwiastek z dwunastu, czyli pierwiastek z czterech razy trzy, czyli to się równa pierwiastek z czterech to dwa, czyli dwa pierwiastki z trzech. Czyli wyszedł nam ten sam wynik, co tutaj, gdy korzystaliśmy ze wzoru na przekątną sześcianu. Także albo tak, albo tak liczymy krawędź sześcianu i gdy już mamy krawędź sześcianu, to objętość wyliczymy bez trudu. Objętość to jest po prostu a do trzeciej, czyli w naszym przypadku to będzie dwa pierwiastki z trzech do trzeciej, czyli dwa do trzeciej to osiem razy pierwiastek z trzech do trzeciej to będzie trzy pierwiastki z trzech. Czyli mamy po wymnożeniu dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech, no i tyle jest równa objętość naszego sześcianu. Zatem poprawna jest odpowiedź A.